Cześć, witajcie w kolejnym rankingu podsumowującym rok dwa tysiące osiemnasty i dzisiejsza kategoria jest bardzo ciekawa, ponieważ są to myszki. Myszek w tym roku w testach było niezwykle wiele. Jeszcze część niestety została mi tutaj nieprzetestowana i wejdą już w roku dwa tysiące dziewiętnastym te recenzje. A dla zainteresowanych, jeśli chodzi o dzisiejszy ranking, jeśli coś by Wam się spodobało, to w opisie filmu macie linki tak z cenami, jak i do pełnych recenzji tych myszek. Wtedy możecie sobie obejrzeć dokładnie całą recenzję i wywnioskować, czy taka myszka będzie dla Was odpowiednia. A tymczasem bez przedłużania zapraszam Was na ranking. Zaczynamy. Ranking na miejscu dziesiątym otwiera myszka Dream Machines D M trzy Mini. Niewielki gryzoń ze średniej półki cenowej. Wyposażony w sensor optyczny PixArt trzydzieści trzy sześćdziesiąt, jest ona dobrze wykonaną i dość wygodną myszką. Cechy charakterystyczne to prostota i solidność. Myszka nie posiada oprogramowania, a nawet bocznych przycisków. Jednak konfigurować można ją poprzez kombinację przycisków. Miejsce dziewiąte. Cougar Revenger S, czyli nowsza wersja i tak świetnego Revengera. Niemiecki producent proponuje nam gryzonia najwyższej jakości. Solidnie wykonanego, dużego, posiadającego zaawansowane oprogramowanie, jak i mnóstwo funkcji. Tutaj także znajdziemy sensor optyczny PixArt P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, jednak cechą charakterystyczną jest próbkowanie z częstotliwością nawet dwóch tysięcy herców, czyli dwukrotnie więcej niż we wszystkich innych myszkach konkurencji. Miejsce ósme zajmuje niedroga myszka o metalowych ślizgaczach Bloody Q pięćdziesiąt. Jak większość myszek Bloody, wykonana jest naprawdę solidnie i jest dość wygodna. Znajdziemy tu sensor Avago A trzydzieści pięćdziesiąt, który cudem techniki nie jest, ale w tej niedrogiej myszce sprawdza się nieźle. Dodatkową atrakcją są kolorowe L E D. Jeśli szukacie niedrogiej i wygodnej myszki, to jest to jedna z ciekawszych propozycji. Miejsce siódme to myszka bez wątpienia kontrowersyjna. Thermaltake Level dziesięć M Hybrid jest przedstawicielem jednej z najbardziej rozpoznawalnych serii tego producenta. Specyficzny design, ogromna waga i wykonanie w większości z metalu czynią z tej myszki unikatową konstrukcję. Na dodatek pracować może bezprzewodowo. Myszka T T Esports, co ciekawe, posiada sensor laserowy Avago dziewięć tysięcy osiemset. Jest to jeden z najbardziej cenionych sensorów tego typu. Miejsce szóste. To kolejna niedroga myszka Sharkoon Skiller S G M dwa. Jest nieźle wykonana i bardzo wygodna. Gryzoń posiada L E D z ciekawymi efektami. Zastosowano tutaj sensor optyczny S P C P P sześć sześć pięć jeden, który sprawdza się przyzwoicie dopiero po aktualizacji firmware'u, ale lepiej późno niż wcale. W tej cenie myszka ma sporo zalet i może być świetną alternatywą dla podobnych, jednak sporo droższych konstrukcji konkurencji. Miejsce piąte. Na uwagę zasługuje także niedrogi gryzoń od Cooler Mastera, model C M trzysta dziesięć. Myszka co prawda ideałem nie jest, ale połączenie rozsądnej jak na Cooler Mastera ceny z dobrą jakością wykonania i dużym poziomem komfortu daje nam tu całkiem udany produkt. Mamy też podświetlenie R G B i optyczny sensor PixArt A trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Fanom Cooler Mastera na pewno przypadnie do gustu. Miejsce czwarte. Nietypowa myszka od Hamy z serii uRage. Nosi nazwę Morph dwa i wydaje się niewielka, jednak ma możliwość regulacji i zmiany swojego rozmiaru. Częściowo wykonana z metalu, dość wygodna i solidna. Posiada optyczny sensor Avago P M W trzydzieści trzy dwadzieścia. Jest to gryzoń wyróżniający się designem, a przy okazji używanie go daje bardzo dużo przyjemności. I najlepsza trójka. Na miejscu trzecim reprezentant myszek dla wymagających HyperX Pulsefire Surge. Myszka konkretna, wykonana na najwyższym poziomie i bardzo wygodna. Działa pod kontrolą oprogramowania Ngenuity, które zarządza L E D-ami, jak i ustawieniami precyzyjnego sensora optycznego PixArt trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć. Przełączniki w tej myszce wytrzymują aż pięćdziesiąt milionów kliknięć. Myszka z dumą reprezentować może gryzonie HyperXa. Miejsce drugie. Genialna myszka SteelSeries Rival w wersji sześćset. Kosztuje nieco więcej niż produkt konkurencji z miejsca trzeciego, ale w zamian oferuje niesamowity wygląd i kosmiczną jakość wykonania. Jest bardzo wygodna i ma genialne L E D-y. Dzięki technologii TrueMove trzy, czyli połączeniu dwóch sensorów, nie ma sobie równych pod względem precyzji. Przełączniki wytrzymują tu nawet sześćdziesiąt milionów klików, a dodatkowo myszka ma zaawansowany system kontroli wagi i zdejmowane panele boczne. Miejsce pierwsze należy do Genesisa. Myszka Genesis Krypton siedemset siedemdziesiąt jest kolejnym udanym przedstawicielem tej serii. Bardzo wygodny i świetnie wykonany gryzoń posiada także miłe dla oka diody i zaawansowane oprogramowanie. Korzysta z precyzyjnego sensora optycznego PixArt P M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, dzięki czemu nadaje się do każdego rodzaju gry. Powodem, dla którego ta myszka znalazła się na pierwszym miejscu rankingu, jest genialny stosunek jakości do ceny.
Produkt jest niezwykle opłacalny. Posiada w swojej cenie ogrom zalet. No i podsumowując, jak zwykle starałem się pokazać tutaj tak produkty budżetowe o dobrym stosunku jakości do ceny, niekoniecznie z topowymi sensorami, ale po prostu będące na każdą kieszeń, ale są też produkty dla najbardziej wymagających graczy. Wybór był bardzo ciężki, nie ukrywam, no i rok dwa tysiące dziewiętnasty raczej nie przyniesie żadnych zmian w tej tematyce, ponieważ część myszek, które przyszły w listopadzie i grudniu, jeszcze czeka na testy, więc będą w tym roku się pokazywać w recenzjach i na pewno tych myszek jeszcze bardzo dużo w tym roku do mnie przyjdzie, tak więc spodziewajcie się wielu testów myszek. Jeśli ten film Wam się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i oczywiście piszcie w komentarzach, jakie myszki na moim kanale chcielibyście zobaczyć właśnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Co się uda załatwić, to oczywiście jak zwykle załatwię specjalnie dla moich widzów. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć!